Cześć! Czy wyobrażasz sobie pracę bez Gita? Ja totalnie nie. Dlatego dzisiaj chcę kontynuować wątek pracy z repozytorium kodu. Wyobraź sobie 10-osobowy zespół programistyczny, gdzie każda z osób codziennie dostarcza jakiś kod. Codziennie implementuje nowe funkcjonalności. I w pewnym momencie musimy scalić ten kod w jednego prawdopodobnie brancha integracyjnego. Co może się wtedy wydarzyć? Coś, czego nie lubimy wszyscy. Merge konflikty. Dlatego dzisiaj postaram Ci się przedstawić kilka moich pomysłów na unikanie problemów z merge konfliktami. Dlaczego merge konflikty są złe? No przede wszystkim zajmują nasz czas, a nasz czas lubimy wykorzystywać do rzeczy, które lubimy, czyli do programowania. Z drugiej strony źle rozwiązany konflikt może powodować, że nasza aplikacja się wykrzaczy i będziemy o tym wiedzieć dopiero w momencie, kiedy puścimy to na testy. Oczywiście zawsze możemy wspomagać się dodatkową osobą, która realizowała właśnie ten kod, z którym konfliktuje nasza zmiana. Natomiast czy zawsze chcemy angażować dodatkowe osoby przy każdym merge konflikcie? Raczej nie, raczej staramy się być samodzielni. Po trzecie, szlag cię trafia, gdy widzisz, że ktoś wrąbał ci się ze swoim fragmentem kodu w miejsce, w którym ty miałeś swoją implementację. Zacznijmy w takim razie od tego, co robić, aby ich unikać. Zasada pierwsza, ciągle zaktualizowany branch. Podczas pracy nad feature branchem staraj się jak najczęściej pobierać zmiany z brancha integracyjnego. Dzięki częstej aktualizacji prawdopodobnie unikniesz dużych zmian, które się pojawiły, które mogą spowodować spore konflikty. Co natomiast oznacza częsta aktualizacja? To na pewno nie aktualizacja raz na 2 tygodnie czy raz na tydzień. Aktualizować powinniśmy tak często, jak jest to potrzebne, czyli w momencie, kiedy ktoś faktycznie domerge'ował coś do naszego brancha integracyjnego. Zapewne w zespole pojawia się taki komunikat, a dla nas jest to pewnego rodzaju wyzwolenie takiej akcji uaktualnienia swojego brancha o te zmiany, które się pojawiły na branchu integracyjnym. Zasada druga. Krótko żyjące branche. Jeżeli od tygodnia pracujemy nad swoimi zmianami, a przed nami jeszcze kolejny tydzień pracy, istnieje duże ryzyko, że w ciągu tych 2 tygodni pracy pojawi się bardzo dużo zmian innych programistów. Niektóre na pewno będą wpływały na części kodu, w których implementujemy swoje zmiany. Często dzieje się tak, kiedy jesteśmy na początku rozwoju naszej aplikacji, kiedy tak naprawdę architektura kodu jeszcze ewoluuje, albo dodajemy kolejne elementy, które będą wykorzystywane w całym systemie, jak na przykład jakiś serwis do logowania. Od czasu życia brancha potencjalnie zależy ilość konfliktów, które mogą się pojawić. Długi czas życia brancha, duża ilość wprowadzanych zmian powoduje zazwyczaj dużą ilość konfliktów. W momencie, kiedy skrócimy czas życia brancha i będziemy częściej integrować go do brancha integracyjnego, tak naprawdę mamy większe prawdopodobieństwo, że tych konfliktów będzie mniej. Aby móc pracować z krótkimi branchami, Musimy wyjść nieco level wyżej, tak naprawdę na podział już konkretnego zadania, na porcjowanie zmian. Krótko żyjące brancze zazwyczaj są efektem dobrze podzielonego zadania, czyli większego user storiesa podzielonego na mniejsze elementy, gdzie każdy z nich może być osobnym feature branchem. Wyobraźmy sobie sytuację pracy nad jednym dużym user storiesem. Prawdopodobnie będziemy realizować go w pojedynkę, bo ciężko będzie podzielić się pracą. Prawdopodobnie nie będziemy mogli go pokazać przez najbliższy czas, ponieważ cały czas coś się dzieje, cały czas coś może nie działać. Gdybyśmy podzielili go na mniejsze elementy, to nie dość, że unikniemy dużej ilości konfliktów, to będziemy mogli podzielić się pracą, ale też ją stopniowo pokazywać. Kolejna zasada to małe moduły. Tak, wiem, nie dotyczy to konkretnie pracy z repozytorium kodu, natomiast już z architekturą i układaniem kodu w naszej aplikacji. Wyobraźmy sobie aplikację, a może nawet nie wyobrażajmy sobie jej, tylko popatrzmy w aplikację, w której pracujemy i możemy uświadczyć zapewne tam wielowarstwowości albo spaghetti code'u. W momencie, kiedy musimy dodać lub zmienić daną funkcjonalność, prawdopodobnie będziemy rozbijać je o wiele różnych plików w różnych miejscach. Trafimy na jakiegoś user service managera, w którym modyfikujemy jedną metodę. Nasz drugi kolega zespołu pracuje nad czymś podobnym, związanym z akcjami użytkownika. Prawdopodobnie trafi do tego samego pliku. Prawdopodobieństwo wystąpienia konfliktu jest bardzo duże. Modyfikujemy ten sam plik. Stosowanie takiej zasady jak zasada pojedynczej odpowiedzialności, o której w sumie Bartek powiedział więcej w filmie na temat Solidu, powoduje, że nie tylko nasz kod jest lepszy, bardziej modularny, bardziej utrzymywalny, ale także zmniejsza szanse na występowanie konfliktów. Na koniec chciałbym dodać, że jeżeli dwóch programistów pracuje nad tym samym fragmentem kodu, to prawdopodobnie źle podzieliliśmy nasze zadania. Przejdźmy dalej. Jest taka uniwersalna zasada, która rozwiązuje bardzo dużo różnych problemów w pracy zespołowej. To komunikacja. Rzadko kiedy zdarza się, że mamy problem techniczny z rozwiązaniem jakiegoś problemu, natomiast bardzo często pojawia się fakt, że ktoś o czymś nie wiedział. Dlatego bardzo często rozwiązaniem konfliktów, które pojawiają się w naszych merge'ach, jest po prostu informowanie się nawzajem, że wprowadzam coś bardzo ważnego, co wpływa na przykład na najbardziej wykorzystywany fragment naszej aplikacji. Wystarczy o tym poinformować innych. Nie tylko komunikuj, ale także zachęcaj do tego, żeby inne osoby razem z Tobą wprowadzały te bardzo ważne zmiany w aplikacji. Dlatego zachęcam Cię do wykorzystywania takich sesji jak mob czy pair programming. W momencie, kiedy siadamy większą ilością osób przed jednym monitorem, z jedną klawiaturą i zaczynamy wspólnie rozwiązywać dany problem, wprowadzać dane rozwiązanie. Dzięki temu unikniemy i konfliktów, ale także podzielimy się swoją wiedzą. Mam nadzieję, że przedstawione dzisiaj metody w jakiś sposób pomogą Tobie i Twojemu zespołowi unikać merge konfliktów. Natomiast jeżeli stosujesz coś więcej, podziel się tym w komentarzu pod tym odcinkiem. Tyle z mojej strony. Dzięki wielkie i do zobaczenia.